Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie w nowym dniu. Ja tu znowu sobie siedzę i wysiaduję. Przy okazji chciałem wam pokazać, jak tu wyglądają ci, co śmieci. Są aż dwa wozy. Tu jeden i tu drugi. I opróżniają te takie pojemniki drewniane. Skrzynie. O, tu pojechał dalej. Nie zatrzymał się, czyli chyba nie pora na ten śmieci. A tu przynosi. Halo! Halo! O, niam, niam! Halo! Niam, niam. Ole zimne. No. Jest po 12 gorąco. Spadło. Wiatr nam zwalił. O! Dobrze, niech tu stoi, nie będzie się przewracać. Kopci.
Najgorsze jest to, że oni to wszystko robią bez rękawic ochronnych. Te brudne, klejące śmieci noszą gołymi rękoma. Masakra. Nawet im nikt nie da rękawic ochronnych. I jadą dalej. No to proszę. Ja właśnie dotarłem do Krzycha, jakże tą wieczorową porą. A tu ładnie oświetlona z ulicy Polonia.
Dzień dobry, dobry wieczór bym powiedział.
Dobry wieczór.
Maniery. Ja już nie będę nagrywał, bo no nie będziemy puszczać tego samego.
Ekstra, ładnie się świeci. Prawie jak w święta. Nie? No i to tyle.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down, my lady.
Taki motorek kosztuje tutaj 5,5 tysiąca dolarów. Byliśmy na zakupach. Teraz wyciągamy wszystko, co kupiliśmy. Wino, kiełbasa, 60, 100, 0. Nie mogę tego odwiązać.
Odwiążę. Już od tamtego worka zacznij sobie.
Cukier.
Pomidory $1,67. Co tu jedna kiełbaska 2,55. Masło. Masło. Takie malutkie koktajlówki $1,60. $1,60. Cytryna $1,83. Słoik taki kupiłem do cukru. Dwa ileś kosztował, nie pamiętam. Ogórek 58 centów. Następne masło.
To jest pani margaryna, nie masło pani.
A to masło makaron. Ser 4,44.
Tu masz masło.
No tu jest masło. Tu masło i tu masło. Tu margaryna. Cebula. Cebula, taki pęczek. O, $1,95. Tutaj mąka. Po $1,70 chyba, nie ta mąka.
Tak, 1,70, no. Tu mamy mąkę żytnią.
Mąka żytnia. To już widzieliście kiedyś, 5,20.
Tu druga mąka żytnia.
Następna mąka żytnia. No, a taki sos barbecue. Pół ceny był w promocji, mówię, to wezmę tam. Teraz dałem za niego niecałe 2 dolary. Tuńczyki, 3 puszki tuńczyka. U nas tu kosztuje taka puszka $1,50 tuńczyka.
75 sardynki.
No, sardynki takie małe, 70 centów puszka. A i drugi sok.
Potem tu mam
A. Płyn do naczyń, mydełko, fa, kulka, dwa.
2,50.
Kulka 2,50?
Tak.
No, co tam jeszcze jest?
Polędwiczki.
No, takie polędwiczki.
2,9, tam waga, nie wiem, prawie 400. No.
Boczek.
Boczek na keto do jajek. To takie mięso 350, jakby karkówka 2,28.
Karkówka. Karkówka.
I następna karkówka, bo Maniek przyjdzie, to się zrobi.
I pojemnik.
I taki pojemnik tam Magda kupiła sobie na jakieś duperele. Nie wiem po ile. Ogólnie za to wszystko zapłaciliśmy stówkę, nie?
Masz.
No, stówkę z kawałkiem.
104 dolary.
No. 104 dolary. Dzisiejsze zakupy. Brr, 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 brr. <laughs> Trochę. Sraj taśma długa. I tyle. Było i nie ma, nie? W sakiewce.
Tak.
To dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No, wczoraj na pewno widzieliście mój live u Krzycha. Dzisiaj sobie go też troszkę oglądałem. W sumie fajnie wyszedł, podobało mi się. Dzisiaj jeszcze będzie live ostatni z Mańkiem. Dzisiaj przyjdzie o godzinie 9. Tak, u nas to w Polsce będzie na 15.
15.
To w Polsce będzie 15, mniej więcej 15 z minutami. Ostatni live i to już będzie koniec tego maratonu, bo już jest... No, wiecie. Także jeszcze nie mogłem Mańkowi odmówić też, bo się mnie pytał wczoraj, czy zrobimy razem, także zrobimy dzisiaj o 15 z minutami. Także oglądajcie, powiedzmy, nasz live z Mańkiem. Oglądajcie Krzycha, oglądajcie Filipa, Filip w Azji, Azja Life, tak? Azja Life, Palmowy Krzychu, raport z akcji i Włóczykij w Azji.
Tak, i palmowy krzychu.
Trochę się tego nazbierało, <laughs> ale oglądajcie nas wszystkich mimo to. Dziękuję bardzo za oglądanie, za to, że jesteście z nami, za suby, za lajki, wciskajcie dzwoneczek, kochani. A ja się zaraz będę brał, żeby wam ten film wrzucić na YouTube, żebyście mieli co oglądać. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco i rodzinkę.